Jutro w T V N. O dwudziestej Ananasy z mojej klasy. Ewa Drzyzga i Tomasz Kammel świętują spotkanie po latach. O dwudziestej pierwszej dziesięć Kto was tak urządził? Dzięki Małgorzacie Majer nie poznacie własnego mieszkania. Jutro w T V N. Ananasy z mojej klasy i Kto was tak urządził?
Nic tak nie działa na samczą podświadomość, jak dobrze dobrany feromon. Wycelowałeś w kogoś nowego. Mhm.
Amerykanin. Niedługo będzie potrzebował pocieszenia.
Zwalniasz go? Nic nie trwa wiecznie.
Młoda, piękna, inteligentna. Zosia zręcznie wykorzystuje swój uwodzicielski dar.
Ostrzegałem cię.
Ją uwielbiają wszyscy mężczyźni, ona łamie im serca. Ale kto wojuje strzałami Amora, ten od nich ginie.
To nie ja.
Plejada gwiazd.
O żeż ty, Szczepan.
Jak się zakochasz, to wszystko na marne.
Kocham cię.
Magdalena Cielecka i Bartosz Opania w walentynkowej komedii Zakochani. W czwartek o dwudziestej w T V N. Prostytutki ze wschodu. Nalot Straży Granicznej na agencje towarzyskie.
Prowadzić kontrolę cudzoziemek, jeżeli są w tym lokalu. W jakim celu pani do nas przyjechała? Oddychać, tak?
Przygraniczne parkingi, podejrzane pensjonaty, świat tirówek. Jak zarabiają w Polsce setki kobiet ze wschodu? Kim są ludzie, którzy naprawdę czerpią z tego dochody? Granice. W czwartek o dwudziestej drugiej w T V N.
Pomyśleliśmy, że ci go damy. Na chwilę, na weekend albo i na zawsze. Przyjdź na drzwi otwarte Stilo między piętnastym a siedemnastym lutego i sprawdź, na ile go dostaniesz. Fiat Stilo wyprzedza myślą.
Sponsorem wiadomości sportowych w T V N jest sieć cyfrowej telefonii komórkowej Plus G S M.